Cześć, Szymon z tej strony, witajcie na moim kanale. Witam w kolejnym przedstawieniu, prezentacji nowego tomu kolekcji D C Bohaterowie Złoczyńcy od Hachette, tym razem Kroniki Atlantydy. Jest to troszeczkę spóźniona prezentacja, gdyż były problemy z dostawą komiksu do kiosku, w którym go regularnie kupuję i dopiero dzisiaj mi się udało go zdobyć, zamiast w zeszłym tygodniu. No jest to tom już czterdziesty trzeci, bardzo daleki. Tutaj mamy fragment Power Girl na panoramie i tutaj dla porównania to jest bardzo gruby tom. Mam tutaj poprzedni, czyli tom numer czterdzieści dwa, jak sobie zobaczycie, no zdecydowanie mniejszy. Jeżeli ktoś jeszcze nie nabył tego komiksu, a mieszka w Bielsku Białej, to w kiosku Ruchu, w którym ja kupuję, to jest przy ulicy Stajałowskiego w Blaszaku, jest jeszcze jeden tom. Jak dostarczyli, to od razu dwa. Dobra, zobaczmy co, jak to się prezentuje. Zapewne już to w sieci widzieliście, ale ja sobie też postanowiłem to otworzyć. Oczywiście na omówienie zapraszam na kanał Sylwek. Dobra, to jest folia. I to potężne tomisko, bardzo gruby tom. Bardzo ładna wklejka, standardowo, ciekawe rysunki. I tutaj mamy trzysta dwadzieścia, ponad trzysta stron. I to są Kroniki Atlantydy. To były lata chyba dziewięćdziesiąte, tak. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty, od marca do września. Scenariusz Petera Davida, którego kojarzę już z innych historii. Bardzo specyficzna grafika i z tego, co słyszałem, ten komiks jest naprawdę ciekawy, więc nie mogę się doczekać, aż będę go czytał. No, można patrzeć i podziwiać te obrazki. No i niektóre robią niesamowite wrażenie. No, na przykład takie kadry jak ten. Podejrzewam, że tu będzie jakieś dużo polityki, dużo jakichś rodów, jakichś dziedzic-, kwestii dziedzictwa. No i tutaj mamy kolejną ładną ilustrację na całą stronę, czy na całe dwie strony. No, troszkę tego jest. O, tu jest jakiś, jakiś tekst. Aha, czyli religia w starożytnej Atlantydzie i wpływ na świat. No to jest kolejna ciekawostka. Dużo tekstu, dużo bardzo ładnych grafik i bardzo mnie intryguje ta historia, o czym ona będzie, jak to będzie przedstawione. Wręcz nie mogę się doczekać lektury. Tutaj mamy wywiad z profesorem R K Simpsonem. Ciekawe, co to będzie. Kolejne, kolejna okładka, kolejny rozdział Kronik Atlantydy. Bo chyba cała mitologia świata stworzona. I tu mamy Finał i posłowie Roberta Greenbergera. Tu mamy jakieś drzewo genealogiczne i oczywiście zapowiedź kolejnych tomów. Mamy tutaj Green Lantern, jak tu niektórzy stwierdzili, ale podobno w komiksach jest już to poprawione. Oraz Ptaki Nocy, wielkie umysły myślą podobnie. No, potężna cegła, naprawdę potężna i już dosłownie nie mogę się doczekać jej, tej lektury. Zwróciliście uwagę, że jak są tu grzbiety, to ta, ta twarz zazwyczaj jest z tego obrazka. Zresztą spójrzcie tutaj, na poświęceniu. Wonder Woman i to jest ten fragment. Taka ciekawostka. Ja zapraszam na kanał Sylwek, gdzie będzie nasze wspólne omówienie. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się. Cześć.